Hejka kochani, zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. I dzisiaj będziemy testować nowości słodyczowe, które udało mi się dorwać w sklepie. I oto pierwszy produkt. Jest to Snickers e, Cream Peanut Butter. I zaraz spróbujemy, jak smakuje. Mm. Smak jest mega dobry. W sumie jest bardzo podobny do prawdziwego, sni- e, normalnego Snickersa. Mm, tylko <laughs> em, <laughs> z masłem orzechowym. I tak niczym się nie różni. Mm, moja taka ocenka to takie osiem na dziesięć, ponieważ jest trochę taki leisty, taki bardzo rozciamciany. Dobrze. Mm, kolejnym, kolejnym e, słodyczem to są M M S Brownie i mm, zaraz spróbujemy. Okej. Prezentuje się tak. Mm, on ma w sobie orzecha. Okej. Mm, jest mega czekoladowy. Z orzechem. Mm. W sumie są bardzo dobre. dziesięć na dziesięć. Normalny M M S o smaku orzecha, tylko bardziej czekoladowy. A może to nie jest orzech? Mm, a może to było brownie, a nie orzech? Mhm. Tak, jednak brownie. Mm, następnym produktem jest baton. Nix Peanuts Fudge od Nix. Nie wygląda zachęcająco. Nie wiem, co to jest, nie mam bladego pojęcia. Wygląda tak, jak zwyczajny czekoladowy baton. Ma w sobie orzechy i karmel. Hmm. Trochę słony. Hmm.
Nie porwał mnie jakoś. Takie sześć na dziesięć. Nie najlepszy, ale nie najgorszy, po prostu zwykły baton. Następny to ciasteczka, które powinny smakować jakoś piernikowo. Problemy techniczne. Okej, dobra, otworzyłam. Mm. Smakują jak takie właśnie ciasteczka korzenne. No, są mega dobre. Słodkie, takie właśnie mają taki vibe świąt. E, dziesięć na dziesięć. Kolejną rzeczą, może nie nowością, jest Kinder Bueno White. Tak się prezentuje. Otwieramy. Strasznie się sypie. Oj, to bardzo. Mm. Bardzo dobry. Mega słodki. Biała czekolada i jakieś takie płatki. Może nie płatki. Taka po prostu pokruszona jakaś czekolada. I w środku biały nadzień. Mega dobre, dziesięć na dziesięć. Następna jest czekolada Oreo, Oreo Milka Sandwich. Myślę, że sporo osób ją jadło. Myślałam, że jest otworzona. Mm. O. Klasyczna czekolada Milka z ciasteczkiem Oreo w środku. Mm. dziesięć na dziesięć. Następny produkt to są Twix White. I zaraz przetestujemy. Szczerze nigdy tego nie jadłam. Wow, jest biały. Okej. Biały batonik. Mm. Mega dobry. Mm. Dla fanów białej czekolady w dechę dziesięć na dziesięć. To po prostu Twix w białej czekoladzie jest pyszny. Okej. Zrobiło się trochę słodko i czas teraz na jakieś picie. I mam... Dorwałam coś takiego w sklepie. Kojo Kojo. O smaku papai. To jest coś podobnego do Mogu Mogu.
Okej, po lekkich problemach technicznych udało się otworzyć te Kojo Kojo. Jest ono o smaku papai i ma w sobie kokosowe galareteczki. I zaraz je spróbujemy. Mega słodkie. Dla fanów właśnie takich... Hmm. Dam temu cztery na dziesięć, trochę chemiczne. No, nie za bardzo moje klimaty. Ale mamy jeszcze kolejne Kojo Kojo, tym, tym razem tylko nie o smaku papai, a o smaku kokosa z kokosowymi galaretyczkami. Może będzie lepsze. Miejmy taką nadzieję. Yy, I... Okej. Wlewamy. Nigdy nie piłam napoju kokosowego, więc nie wiem, jak będzie smakował. <laughs> Szczerze się trochę... Uwaga, bo się wyleje. Dobra, mamy biały napój. O. Dla fanów napojów kokosowych dobra opcja. Smakuje to jak jakieś mleko kokosowe roz-, rozpuszczone z wodą. Nie, nie moje klimaty, daję temu dwa na dziesięć, nie smakowało mi. Gorsze od tej papai. I to na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli chcecie więcej, piszcie w komentarzach. E, I do zobaczenia następnym. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału i do lajkowania. Pa, pa!